A więc kochani, zaczynamy. Seria Na ratunek E trzydzieści dziewięć. Zaczynamy nową serię. Dobra, plan jest taki. E, ściągamy boczki, ściągamy drzwi. E, jedziemy później po drugie drzwi. Tamte też niestety musimy zdemontować. Jak tamte ogarniemy, to tamte przygotowujemy do malowania, pomalujemy tamte drzwi. Będziemy tutaj zakładać. E, staramy się nic nie rozpieprzyć, także e, trochę marnie nam to idzie. Właśnie pokażę wam, jak to wygląda.
Kurwa. Nie podoba mi się to.
Dobrze, jest dużo pozytywnych emocji, widzę. Bardzo dobrze. dwadzieścia minut później. Proszę bardzo, drzwi zdemontowane. Nie no, poważnie to godzina później. Drzwi zdemontowane. Elegancko. Wszystkie śrubki w jednym miejscu. O proszę, tutaj te drzwi zdemontowane również. Elegancko, wszystko pięknie wykonane. Cyk. To jest bardzo złe światło.
Dobra, ja chyba się...
Proszę bardzo. Boczek już też prawie rozebrany do końca. Musimy tylko rozkminić, jak panel sterowania szybami odłączyć od reszty pojazdu i jesteśmy w domu.
Nie no, potrzebujemy boczek i w sumie nie mam, nie wiem jak to zrobić. I no i nie wiemy.
Ale się tego dowiemy.
Kurwa, jakoś trzeba to ściągnąć, nie? Jakoś to jest demontowalne.
No jakoś ludzie handlują tymi, nie? Pierdolnikami.
Nie chcę tego kurwa połamać, nie chcę jakichś śladów robić.
Super, super.
Może tak delikatnie.
Yy, wiesz, że my poduszki też musimy przełożyć, nie?
Może tam będą.
O, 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 proszę bardzo.
Może takim sposobem.
Proszę bardzo.
O, powolutku, powolutku.
Proszę bardzo. Proszę bardzo. Ja widzę, że tutaj jest specjalista od tego.
No bez, bez śrubokręta i bez młotka to nie robota. Na to wychodzi.
Tak, tak. Proszę bardzo.
O, pyk.
Ślicznie. Kurwa. Pan Patryk to jednak fachowiec jest. Hm.
No i dobrze, mamy kosteczki. Jesteśmy w domu. Panie kierowniku, dobrze.
Dobra. To ogarniemy to wszystko i widzimy się za chwilę. Nie wiem, dlaczego to kurwa nie działa. To elektrozaczep. I to powinien...
Jak Adrianie postęp pracy? Jak ci idzie?
Jak postęp? Yy, mojej pracy?
Tak.
No nie mogę rozkminić, dlaczego klapa się że wcześniej zamykała na elektrozawór, a teraz się na elektrozaczep nie zamyka. No właśnie.
Nawet dociąg nie działa, także jakby prądu nie było.
No właśnie tak mi się wydaje, że tak kurwa...
A spinałeś kostki jakieś?
Spinałem jedną kosteczkę, wiesz?
Wpinałem jedną kosteczkę, panie kochany. Tą kosteczkę i widzisz, ona tu już wcześniej była zdrut, zdrutowana przez jakiegoś
Wow. Dobra, to tam to już naprawimy potem.
amanta mokrej cipki.
Adrianku, powiedz, co robimy.
Co, odkręcamy nadkole, bo jednak śmietnik. Znaczy błotnik.
Znaczy, błotnik już jest odkręcony, bo się okazało, że jest cały w dziurach.
Błotnik. Tak.
Po takim purchlu wyskoczyło coś takiego i bez sensu jest to ratować. Odkręcamy teraz zderzaczek, żeby ładnie dojść do wszystkiego, ładnie wszystko podmalować.
Tak.
Yy, lewy błotnik też będziemy malować i ratować, także będzie łatwiej. W samochodzie nie ma drzwi już. Zaraz nie będzie zderzaka przedniego i tylnego.
No może, czy ja wiem, czy takie zaraz.
No, dzisiaj na pewno. Drzwi stoją już, są, te są w lepszym stanie niż, niż te, co były na aucie. Także robota idzie powolutku, ale do przodu.
Robota idzie, o. Idzie, robota jest w trakcie. Czekaj, bo mi tu mikrofonik się... Coś odpierdoliło. Dobra, jak... Jak dalej ściągę... O, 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 patrzcie, patrzcie, kochani widzowie, robię to pierwszy raz w życiu, zaraz coś spierdolę, zając życie. Proszę bardzo. Widziałeś?
Brawo!
I wszystkie zaczepy są.
Dobra.
Niesamowite.
Jest dobrze.
Dobra, teraz jak odczepić tą listwę, żeby nie uszkodzić czujników parkowania? Oto jest zasadnicze pytanie. Plus jest jeszcze jeden. Wiemy, że to auto nigdy nie zostało uderzone, ponieważ tego zderzaka nikt nigdy nie rozbierał, nie ruszał i nie ściągał. Wszędzie są oryginalne plomby, także fajnie to wygląda. To jest bardzo duży plus dla nas, prawda? Panie Patryku?
Zgadza się, zgadza.
Dobra. Zaraz musi chyba wjechać film instruktażowy. Co dalej? Kurwa, same cwaniaki.
Adrianku, powiedz nam, co oglądasz?
Staram się znaleźć w ogóle, jak ściągnąć tylny zderzak E trzydzieści dziewięć i wszystkie kurwa cwaniaki, które wrzucają to na internet, to wrzucają sedany, nie? Proszę, sedan, sedan, sedan. Jak bawią się dzieci ukraińskie w Polsce? O.
A ja powiem tak. Przy każdym etapie pracy wychodzi coraz więcej bolączek. Na razie zdemontowaliśmy przedni zderzak, lampę, zaraz będzie druga ściągnięta do polerowania. Przedni błotnik okazał się śmietnik. Tutaj próg sobie jakoś powoli ratujemy, będziemy go, trzeba koledze usunąć, ale coraz więcej bolączek wychodzi, tak jak mówiłem. Tu na przykład nie było nic widać, a tu się zaczęła dziurka robić.
Bo kolejny wrzuca sedan.
Także klapa z tyłu zdemontowana, wywalona, szukamy nowej. Tak samo błotnika. Co tutaj jeszcze mamy? Ściągamy zderzaczek, ratujemy nadkole. Znaczy tutaj Ćwiarteczkę. No i lecimy dalej. Szybki tutorial na YouTubie i lecimy ze zdejmowaniem.
No właśnie najgorsze, najgorsze jest, najgorsze jest to, że nie ma, nie ma turinga nigdzie. Siemanko, siemanko, witamy kolejnego dnia e, prac przy trzydzieści dziewięć. No powiem szczerze, <laughs> myśleliśmy, że to będzie troszkę prostsze, e, ale uważam, że nie ma tragedii. Proszę bardzo, tutaj Patryk dzielnie działa, odtłuszcza całe auto, ponieważ w dniu dzisiejszym będziemy je już malować. Nie przyszła nam co prawda jeszcze klapa, nie przyszedł nam jeszcze jeden błotnik, z racji tego, że ten, który był oryginalnie, jest po prostu totalny śmietnik. To będzie w przyszłym tygodniu. Dziś sobota, malujemy auto. Zobaczymy, jak nam to w sumie wyjdzie. Skończyliśmy już etap lakierowania do bazy. Jesteśmy przed bezbarwnym. Autko wyszło w naszej ocenie bardzo dobrze. Nie ma żadnych problemów z lakierem, nigdzie się nic nie waży, nie lisi. No, jeden taki, jedno takie miejsce było troszeczkę gorsze, ale poza tym wszystko wyszło bardzo dobrze. Jak na pierwszy raz na lakierowanie całego samochodu wyszło to bardzo elegancko, wyszło to bardzo ładnie. Oczywiście zobaczymy, jak będzie sytuacja wyglądała po tym, jak położymy lakier bezbarwny, ale baza jest bez problemu.
Skończyliśmy malować i wyszło <laughs> bardzo dobrze. Jestem zmęczony trochę, ale e, piąty, szósty dzień pracy przy aucie i efekt już, już jest jakoś widoczny. Malowaliśmy pierwszy raz w życiu, a wyszło tak. Oczywiście nie mamy nadkola, także pójdziemy w tą stronę. Jak na amatorów i na kogoś, kto malował pierwszy raz w życiu cały samochód. No, efekt jest... Efekt jest dobry. Bardzo dobry.
Piorunujący, bym powiedział, piorunujący.
No nawet widzę siebie. Czekamy jeszcze na klapę. Czekamy na błotnik. Wtedy będziemy malować resztę. O! I ładnie ćwiarteczka. Wszystko ładnie wymalowane. Żeby nie było idealnie, mamy dwa zacieki. Przyznajemy się bez bicia. Ale nawet to możemy chyba uratować. Coś jeszcze do dodania, Adrianu?
Wiesz co, powiem szczerze, no jestem tak zmęczony, że to jest głowa mała, ale uważam, że naprawdę dobra robota. To jak na Pierwszy raz malowanie, ale to już nieważne. Chodzi o to, że to jest szósty dzień roboty. Wszyscy mi dookoła zawsze trąbili, że to jest zajebiście trudna robota i to jest zajebiście trudna robota. E, ale wyszło bardzo dobrze. Słuchaj, jak na totalnych amatorów, no kiedy w życiu pomalowałeś samochód, nie? No ja na przykład, no nigdy, no tak samo, nigdy nie pomalowaliśmy nigdy żadnego auta. Zaczęliśmy od dwóch jakichś masek i tu pach, wjeżdża projekt, wjeżdża E trzydzieści dziewięć, robimy cały samochód i no dla mnie zajebiście, no. Nie jedną, nie jedną furę malowaliśmy u kogoś. I jak wyszło? Za każdym razem wyszła jakaś chujnia. Za każdym razem u kogo byśmy nie oddali, do kogo byśmy nie oddali samochodu, za każdym razem coś było do poprawy, albo coś było zjebane, albo zaczęło wychodzić po pół godzinie, znaczy po pół godzinie.
To potwierdzam, potwierdzam. Ostatnie moje, ostatnie moje dwa samochody.
Po miesiącu, po dwóch miesiącach wychodzi nagle zaczyna coś robić.
Ostatnie moje dwa samochody.
Twoje dwa samochody, yy, moje dwa samochody, mój dach, no mój dach to jest w ogóle jakaś tragedia, kurwa, w moim aucie.
Tak. Twój dach, twój dach, no. No.
No to jest, yy, także to malowanie jest perfekt. Dla mnie jest perfekt.
Tak. Zobaczymy, co z tego wyjdzie jutro. Znaczy, przyjedziemy tu we wtorek po świętach. Będziemy oceniać dalszą pracę, ale to już zobaczycie w kolejnym odcinku. Na razie zostawcie suba, lajka, dzwoneczek.
Tak, tak. Dzwoneczek, pamiętajcie o nas.
Zajrzyjcie do nas na Instagrama, także...
Warto śledzić nas na Instagramie jak najbardziej. Przepraszamy też za zacięcia, ale jesteśmy tak potwornie zjebani, że jeszcze, o, jeszcze, <laughs> jeszcze te opary lakieru, które tutaj są.
Tak, niestety.
Słuchajcie, ja już widzę smoki, nie? Także <laughs> kurwa.
Dobra, trzymajcie się cieplutko.
Bardzo dobrze, trzymajcie się cieplutko, wszystkiego dobrego życzę.
Cześć.
Pozdrawiamy, hej!